Pierwszy pobyt taki dwutygodniowy odbył się w czerwcu. No była próba popatrzenia na to, co jest możliwe do zrobienia ze strony władz Tarnobrzegu, bo ja wiedziałem, co jestem w stanie zrobić i co jest potrzebne zawodnikom, tym bardziej, że czterech chłopców pochodzi ze szkółki gdyńskiej. Tutaj jest Wojdyr, jest Młynarski, Paul, którego w tej chwili nie ma, wyjechał wcześniej, i Patoka. Łatwiej mi było wprowadzać nowoczesny, na pewno nowoczesny, ale inny styl pracy treningowej, ponieważ miałem już przygotowane wzorce w osobach tych czterech ludzi, których wymieniłem. Zaangażowanie pozostałych było na tyle dobre, według mnie bardzo dobre, że władze Siarki zdecydowały, żeby jeszcze poprosić mnie raz, żebym przyjechał w lipcu. No i obserwujący zajęcia trenerzy grup młodzieżowych zwrócili się z prośbą, żebym prowadził jedną grupę dorosłą i drugą grupę młodzieżową. I to zrobiłem. No i po tym drugim zgrupowaniu jest następna propozycja, żeby jeszcze przyjechać w sierpniu, jak będzie cały zespół poza obcymi koszykarzami, skład polski. No i przeprowadzę to. I teraz powiem wprost, że to jest pierwszy i jak na razie jedyny klub Siarka Tarnobrzeg, która zrozumiała nowoczesny cykl roczny uprawiania koszykówki. Do tej pory większość klubów uważa, że po rozgrywkach jest tak zwany okres roztrenowania, co jest bzdurą, która została zlikwidowana 30 kilka lat temu i do tej pory większość polskich trenerów, którzy zostali i tych, których pożal się Boże trenerami nazywają sprowadzanymi z Bałkanów, z Litwy i z innych nacji, no robią to, bo jest im wygodniej. Weźmie pieniądze, a czy wyszkoli w tym czasie, w okresie przejściowym? Nie. Ten okres powinno się nazywać pierwszym okresem wstępnego przygotowania do sezonu następnego. I to jest czas na poprawienie motoryki, na douczenie nowych technik, które będą potrzebne w przyszłym sezonie. I to my tutaj robimy. Bo jeżeli nie będzie pracy między sezonami, czyli zostajemy na poziomie ubiegłorocznego sezonu, to w następnym sezonie będziemy słabsi, mimo że nasz poziom zostanie ten sam, czyli cofamy się. A ja jestem przekonany i biorę całą odpowiedzialność za tych chłopców, którzy trenowali, że ich Państwo nie poznacie w sezonie.
Taka jest prawda.
Można na nich popatrzeć wizualnie.
No jest oczywiście plus jeszcze praca nad profesjonalnym podejściem do koszykówki. Eliminujemy wszystkie zachowania amatorskie lub tak zwanego TKKF-u. Przygotowujemy się, wchodzimy na salę, jest rozpoczęcie pracy i wtedy nie ma pogaduszek, nie ma rozpraszania się, skupiamy się wyłącznie na ćwiczeniach, które są zaprogramowane, a ćwiczenia są takie, że nie ma sekundy czasu, żeby się rozprężyć. Musi być skoncentrowany. I to jest przygotowanie następnie mentalne, żeby trener prowadzący później zespół w Ekstraklasie nie prosił, no skoncentruj się, no skup się i tak dalej, i tak dalej, bo on to będzie miał w naturze. Problem jest w tym, że w Tarnobrzegu nie rodzi się zbyt dużo wysokich chłopców. No tutaj ci chłopcy, którzy są w drużynie i wygrywają w regionie, natomiast już z takimi województwami jak Poznań, gdzie z natury rodzą się wyżsi ludzie, z Wybrzeżem, gdzie rodzą się wyżsi ludzie, to jest ciężko im walczyć. W tych wstępnych grupach młodzieżowych jeszcze jako tako jest, ale później jeżeli chłopcy po 1,80 m kilka najwyżsi muszą walczyć z dwumetrowcami, no ja tutaj jest mój wychowanek Wojdyr, 2,17 wzrostu, no daj Boże zdrowia. No następny taki chłopiec, który też z moich rąk wyszedł, Adam Łapeta, 2,18 wzrostu i gra już trzeci sezon w Ekstraklasie litewskiej. Także no trzeba chodzić, szukać. No z regionu tutaj do mnie przyjechał swego czasu jako młody chłopiec. Zresztą ja po niego przyjechałem. To jest Kacper Młynarski. No i tam się nauczył gry w koszykówkę porządnie. Tak to wygląda. Ja uważam, że te postępy, które zrobią teraz chłopcy, to trener Pyszniak jako dawny, doskonały gracz będzie umiał wykorzystać.